W dzisiejszym filmie na warsztat idą cztery główne problemy, z którymi zmaga się no w zasadzie każdy. Każdy, każdy można powiedzieć pracownik, każdy kierownik, który ma pod sobą jakichś pracowników i musi jakoś mm, koordynować działania całego swojego zespołu. Każdy menadżer, który ma kilku kierowników, albo który ma kilku pracowników, albo który ma jakiś zespół multidyscyplinarny, z którym pracuje na co dzień. No i na koniec każdy właściciel firmy również z całą pewnością się z tym zmaga. A z czym się może zmagać? Z planowaniem czasu. Może się zmagać z chęcią pozbycia się chaosu, może zmagać się z chęcią odzyskania kontroli nad realizacją zadań, nad swoim biznesem, nad realizacją różnych projektów, które są w firmie. No i na koniec z tym najczęściej zmagają się również wszystkie te cztery grupy osób, które wymieniłem na górze, czyli ze zwiększeniem efektywności. To zwiększenie efektywności może mieć różne przełożenie. Szef chce, aby jego pracownicy mieli większą efektywność, bo chce po prostu, aby firma zarabiała trochę więcej pieniędzy. Pracownik może chcieć mieć większą efektywność, na przykład po to, żeby móc zrobić więcej rzeczy, albo po to, żeby móc w pracy zrobić jakieś rzeczy, ale jeszcze żeby mu zostało trochę czasu na edukację, powiedzmy, związaną z tą pracą, albo jakieś inne rzeczy. No, każdy pracownik wie, na co chce odzyskiwać czas w swojej pracy, w swoim codziennym działaniu. Ale o tym wszystkim za chwilę opowiem w dalszej części filmu i tam będzie jeden doskonały sposób, aby odzyskać czas, odzyskać poczucie kontroli, zwiększyć efektywność, no i móc planować swoje działania. Także zapraszam do głównej części filmu. Ok, słuchajcie, no to mamy tutaj cztery, można powiedzieć, grupy interesariuszy, którzy, którzy są w każdej firmie, którzy są w każdym zespole. Mamy przykładowo oczywiście cztery różne cele, które przyświecają tym osobom. No ale obiecałem, że pokażę jakiś sposób, jak z tego można, jak z tego można wyjść. Tutaj, słuchajcie, jeszcze, jeszcze kilka takich absolutnie fundamentalnych rzeczy, z którymi się z-, zmagamy wszyscy, zmagamy się na co dzień. Czyli mam tutaj na myśli chociażby nadmiar maili, który jest w każdej firmie. O, wyszło mi tutaj nawet serduszko. Kochamy maile, kochamy pisać do siebie różne wiadomości. Nie zawsze wychodzi z nich coś dobrego. Czasem tych wiadomości piszemy po prostu bardzo wiele tylko po to, aby je pisać. No ale mamy trudności w naszych różnego rodzaju projektach. Czasem te trudności nawet wynikają często z tego, że nie nazywamy zestawu działań projektem, zestawu zadań nie nazywamy projektem. W związku z tym bardzo trudno nam się te projekty realizuje, a myślę, że w znakomitej części firm większość zadań można zgrupować w projekty, przypisać im osoby odpowiedzialne i wtedy rzeczywiście nie mieć tych trudności w projektach, nazywać rzeczy projektami, móc przypisywać do nich zasoby, kontrolować i tak dalej, i tak dalej. O tym za chwilę więcej powiem. No właśnie, ale jak nie nazywamy rzeczy projektami, no to też nie możemy znać statusu naszych ani projektów, ani zadań, czyli bardzo często w firmach wygląda to w taki sposób, że wbiega szef, nagle wbiega do, do pomieszczenia i mówi: hej, a jaki jest status tego, jaki jest status tamtego? Wprowadza jeszcze większy chaos, bo wtedy pracownicy w popłochu rzucają wszystko, szukają odpowiedzi na pytania, które padły gdzieś tam sobie w przestrzeń, no i wszyscy są zestresowani. Szef, menadżer, kierownik jest zestresowany, dlatego że szybko nie uzyskuje odpowiedzi na swoje pytanie i myśli, że w tym projekcie, w tym zadaniu niewiele się dzieje, a z drugiej strony pracownik również czuje podobne emocje, no bo wbiega szef, bierze z zaskoczenia, pracownik sobie myśli, kurczę, może ja coś źle zrobiłem, może trzeba było szybciej ten projekt czy to zadanie zrealizować, no i nie wie jak, nie wie jak do końca z tego wszystkiego wybrnąć. Więc to są takie rzeczy, z którymi zmagamy się w firmach na co dzień, z którymi my pracujemy, zmaga się również w swoim działaniu. No i ja spróbuję w jakiś sposób zaadresować ten temat, jak można by było pozbyć się tego chaosu, pozbyć się tych emocji, które są związane właśnie z takim spontanicznym zarządzaniem. No i spróbuję znaleźć i pokazać Ci odpowiedź na, na tego typu kwestie. To, o czym powiedziałem przed chwilą, sprawia często, że w firmach jesteśmy właśnie sobie tutaj, zobaczcie, przytłoczeni. Ym, czujemy się, czujesz się przytłoczony, czujesz się osaczony, właśnie, bo tych zadań jest dużo, bo jest chaos, bo nie mamy jednego, ani nawet dwóch czy trzech miejsc, ale takich zgrupowanych, w których te zadania się dzieją, w których można sobie sprawdzić, a co ja mam w ogóle dzisiaj do zrobienia? Słuchajcie, to jest jedna z większych trudności pracownika, takiego pracownika specjalisty, który realizuje zadania, że tak naprawdę często on nie wie, za co ma się zabrać. Tych zadań ma tak dużo, ta lista jest tak długa, że nie wie, za co ma się zabrać, że nie wie, od czego ma zacząć, że nie wie, jaka jest, czy jaka powinna być kolejność po prostu realizowanych zadań. Słowem, nie wie tego, bo przełożony mu tego nie powiedział. W jakiej kolejności ma realizować zadania, które zadania są najważniejsze dzisiaj, które będą ważniejsze jutro.
To spontaniczne zarządzanie powoduje, że ani przełożony nie ma kontroli, ani pracownik nie wie do końca, co ma robić i w związku z tym bardzo dużo czasu traci na zastanawianie się nad tym, co by tutaj w ogóle zrobić. No i na wszelki wypadek posprawdza sobie maile, posprawdza sobie czaty i różne inne rzeczy, więc pracownicy często czują się przytłoczeni, osaczeni, no a menadżerowie dla odmiany mają takie poczucie, że może ktoś ich oszukuje, że może ktoś ich oszukuje, że może ktoś najzwyczajniej w świecie po prostu wolno pracuje, bo zadania nie są realizowane, często nie są realizowane, bo w ogóle nawet nie wie pracownik, że takie zadanie zostało do niego przydzielone. Więc to, to często się zdarza w wielu firmach, z którymi współpracujemy, że nie ma takiej kultury pracy na zadaniach, że nie ma takiej kultury pracy projektowej. No i menadżer myśli sobie, czy też właściciel myśli sobie, mam zespół, ale i tak wszystko jest na mojej głowie, no bo to ja muszę im przypominać, to ja muszę kontrolować, to ja muszę nad wszystkim czuwać. Ale słuchajcie, może być to troszeczkę inaczej, bo może mieć trudność właśnie z zarządzaniem zadaniami, czy z zarządzaniem, słuchajcie, projektami. W wielu firmach nawet nie nazywa się zadań zadaniami, a projektów projektami, no bo, bo, bo nie ma takiej kultury, no bo po prostu wbiega sobie szef do pokoju i mówi, a zróbcie, do nie wiadomo kogo, a zróbcie to, to i tamto i sobie wychodzi. No i teraz jest być może jakiś pracownik, jeden, drugi, który usłyszał, jest inny pracownik, który nie słyszał, bo miał założone słuchawki, bo rozmawiał z jakimś kontrahentem i najzwyczajniej w świecie nie wie, że coś w ogóle ma być zrobione. Więc takim jednym fundamentalnym lekarstwem na to wszystko jest praca na zadaniach. W Microsoftie, na którym my pracujemy, masz wiele możliwości definiowania zadań, masz wiele możliwości przypisywania zadań, masz wiele możliwości, mówiąc ogólnie, pracy na zadaniach, czy też pracy na projektach, ale praca na zadaniach jest tym fundamentalnym sposobem pracy, który za chwilę pokażę Wam w najprostszej wersji, jak można zrealizować. No i uwierzcie mi, że przestawienie się na pracę na zadaniach jest bardzo trudnym, uwaga, zadaniem. To jest mega, mega taka transformacja dla firmy, żeby oduczyć się tego, że wbiega szef, rzuca jakieś hasło i już, że siedzimy sobie na spotkaniu i tyle, i coś jest wrzucone w przestrzeń i ktoś ma zgadnąć, że to jest dla niego, dla niego zadanie. No bo zobaczcie, mamy tutaj całą masę, całą masę takich rzeczy, y, które dotyczą komunikacji. Na chwilę to, słuchajcie, tutaj od, odłożę. Mamy maile. Jeżeli używamy Microsoftu, to mamy Teamsa, jeżeli nie używamy Microsoftu, to możemy mieć Slacka na przykład.
i różnych tam, różnych innych komunikatorów jest w bród. W wielu firmach używa się WhatsAppa, w wielu firmach używa się Microsoftowego Messengera. W wielu firmach, no to podstawa, więc to być może nawet powinno być gdzieś tu na poziomie maila. Używa się również rozmów telefonicznych do, do jakiegoś rodzaju wymiany informacji. W wielu firmach oczywiście używa się również spotkań do tego, aby wymieniać między sobą informacje. No i słuchajcie, te wszystkie, i tutaj zobaczcie, jest tego ile? Siedem. Te siedem sposobów, to jest siedem sposobów, w który może przyjść do firmy zadanie. O, jeszcze jeden tutaj będzie ósmy, może rzadziej spotykany, ale jednak, ale jednak nadal, nadal funkcjonuje, czyli S M S. Z tego również mogą być zadania, z tego również mogą być jakieś ustalenia, które powodują na przykład otwarcie nawet małego, ale jednak projektu. Więc bardzo ważne jest, abyśmy w firmach nauczyli się pracy na zadaniach, bo to da nam możliwość ogarnięcia tych wszystkich ośmiu sposobów komunikacji, sposobów zarządzania informacją i pracy w firmie. I teraz co ja tutaj, co ja tutaj jeszcze Wam przygotowałem. Słuchajcie, zadania są, są absolutnie tym podstawowym elementem, więc zadanie. Jakie mogą być zadania? No, przygotuj jakiś dokument, przygotuj jakąś umowę. To wszystko są zadania. Można je wrzucać po prostu forwardując maile, ale tych maili jest tak dużo, tych wiadomości jest tak dużo, że czasem trudno się w tym połapać. No ale czym różni się zadanie od projektu? Zadanie to może być pojedyncze zadanie, na przykład tutaj sobie wrzućmy to przygotowanie umowy, umowy, czy umowy, czy zamówienia, czy, czy czegokolwiek innego. No a projektem może być zestaw zadań i tak bym to przede wszystkim definiował. Zestaw jakichś zadań, zróbmy sobie tutaj to w takiej mniejszej, troszeczkę mniejszej takiej formie, że to jest zadanie przygotowanie umowy. Później będzie zadanie na przykład przygotowanie, wykonanie, realizacja tej umowy. Jakaś tam lista zadań. Nie będę tutaj wypisywał, no myślę, że jesteście w stanie sobie wyobrazić, jakie mogą być zadanie projektowe. Kolejnym zadaniem może być realizacja umowy, tutaj na przykład wdrożenie, przygotowanie jakiejś dokumentacji i tak dalej, i tak dalej. Czyli, czyli w tej definicji możemy sobie powiedzieć, że projekt to jest po prostu zbiór jakichś zadań. No i teraz jeszcze, jeszcze kilka takich istotnych elementów, no bo nasze zadania, słuchajcie, mogą na przykład być również zadaniami innymi niż takie przygotowanie umowy. To może być zadanie, które nazwałbym zadaniem cyklicznym. Zadaniem cyklicznym. I teraz zadania, zadania tutaj zróbmy, że to jest zadanie cykliczne. Tutaj weźmy tą karteluchę i dorzućmy ją tu do zadań jednorazowych. No i w zadaniach cyklicznych, co tutaj Co tutaj może być? A tu na przykład może być takim klasycznym zadaniem cyklicznym, które jest w każdej jednej firmie, przygotowanie, przygotowanie dokumentów dla księgowości, no po to, żeby policzyć te wszystkie podatki, inne, inne różne historie. To jest zadanie cykliczne, to jest zadanie bardzo ważne, które bardzo często nie jest w żadnej firmie w ogóle tak zaewidencjonowane. No po prostu ktoś to robi, no w tak zwanym w cudzysłowie, w międzyczasie i nawet do końca nie wiadomo, że to robi. Jeżeli przeszlibyśmy na zarządzanie w firmie zadaniami, to wiedzielibyśmy, że takie zadanie jest, że jaka, jakaś osoba je robi, mielibyśmy wiedzę i nie podejrzewalibyśmy, że tam jakaś Marta siedzi sobie gdzieś w kąciku i nie wiadomo, co ona do końca robi. A ona siedzi i przygotowuje właśnie te dokumenty dla księgowości, więc robi mega ważną pracę, no bo bez tego firma nie może funkcjonować. I teraz zdefiniujmy sobie, cóż to w ogóle jest zadanie. No i teraz zadanie musi mieć jakiś zakres, czyli, czyli no, można powiedzieć zakres, można powiedzieć również opis, opis zadania. Opis zadania, żeby ten, który ma to zadanie wykonywać, czyli nasz realizujący, wiedział w ogóle, co ma zrobić. W wielu przypadkach zadanie jest opisane w taki sposób, że śmiem twierdzić, że pracownik nie wie, co ma zrobić. Szef przyjdzie, coś tam krzyknie, coś tam powie, coś tam rzuci hasło i pracownik zupełnie nie ma pojęcia, co w ogóle ma zrobić. No i boi się powiedzieć, bo taka jest kultura organizacyjna, że boi się tego powiedzieć, więc uwaga tu do wszystkich przełożonych. Słuchajcie, opisujcie zadania tak, żeby pracownik wiedział, co ma zrobić. Z drugiej strony pytajcie pracownika, czy rozumie w ogóle to zadanie, czy wie na podstawie opisu, co ma zrobić. No druga rzecz, o której już tutaj powiedziałem, to jest realizujący, czyli kto ma zrealizować to zadanie. Następnie bardzo ważnym elementem jest, kto jest odbiorcą tego zadania. Bo jeżeli na przykład jakiś kierownik zleca, zleca, słuchajcie, zadanie, a odbiorcą tego zadania jest powiedzmy ktoś inny, to nie zawsze ten, który zleca, zleci to zadanie no idealnie, powiedzmy sobie szczerze, więc warto czasem również skonsultować z odbiorcą zadania, hej, czy na pewno w ten sposób to zadanie ma być zrealizowane. Mega kluczowym elementem jest oczywiście termin realizacji zadania. Są zadania ważne, ważniejsze, ale planowanie terminu zadania to bardzo, bardzo istotna rzecz. W ślad za tym idzie oczywiście planowanie terminu na przykład całego projektu. Jeżeli nasze zadanie jest częścią zadań, różnych zadań projektowych, wtedy mówimy też o takich zależnościach pomiędzy różnymi zadaniami, które składają się na nasz cały projekt. Mega istotna rzecz. Tutaj napisałem to, napisałem to po angielsku, ale, ale jest kilka również książek o tym, Definition of done, czyli w którym momencie uznajemy, że zadanie zostało wykonane. Można tych definition of done napisać kilka. Podstawowa definicja jest taka, a ta idealna, która być może się zrealizuje, a być może nie. No, to, to jest jakaś odrobinę bardziej rozszerzona, ale absolutnie najważniejszym elementem jest, żeby zdefiniować, zdefiniować, co jest wynikiem tego zadania. I tutaj przykład. Słuchajcie, może szef rzucić do swojego pracownika: hej, przeanalizuj sprzedaż tam z ostatniego kwartału naszej konkurencji w branży X Y Z. Siada pracownik, analizuje, ma jakieś przemyślenia i tyle. I nie wie, że na przykład ta analiza, czy wynikiem tej analizy miała być, miał być na przykład raport z jakimiś danymi szczegółowymi tej sprzedaży, z listą firm, które zostały porównane. On ma w głowie, porównał sobie, może odpowiedzieć na wiele pytań i tyle. Ale nie była określona definicja wykonania zadania, czyli co ma być wynikiem, że ma być dokument na przykład, że ma być jakiś raport w Excelu, że ma być może prezentacja w PowerPoincie. Nie było to określone, pracownik się tego nie domyśli, no i co? I mamy, słuchajcie, co my mamy? Tutaj było to napisane. I mamy jakieś przytłoczenie, i mamy jakieś osaczenie, i mamy informację o tym, albo myśl taką, kurczę, ten pracownik chyba mnie oszukuje, no bo nie zrobił tego, nie zrobił tego tak, jak sobie to wyobrażałem, tak jak szef sobie to wyobrażał. I to jest, słuchajcie, jedno z y, takich określeń, których no ja nie lubię najbardziej, czyli nie tak, nie tak to sobie wyobrażałem, jakkolwiek się to pisze. Nie mam tutaj y, umiejętności z pisaniem, ale nie tak to sobie wyobrażałem. Kto z Was nie usłyszał, słuchajcie, takiego stwierdzenia, niech teraz podniesie rękę, albo każdy z Was, który usłyszał takie zadanie, niech da znać w komentarzu, niech da znać, lajkując ten film, że usłyszał takie stwierdzenie od swojego szefa. Usłyszał je dlaczego? Usłyszał je dlatego, że nie było określonego właśnie tego elementu, czyli nie było określonego definition of done. Szef nie powiedział ci, co ma być zrobione, ty go o to nie dopytałeś i dostałeś komunikat, nie tak to, nie tak to sobie wyobrażałem. Świetny komunikat, świetny tutaj wizualizacja, no ale cóż, zdarza się tak dość często. Zaraz przełączę się tutaj na inne okno i pokażę jedną doskonałą metodę do tego, aby móc tym wszystkim elementom zaradzić na takim absolutnie podstawowym poziomie.
No dobra, słuchajcie, i gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w Microsoft To Do. To bardzo prosta i genialna w swojej prostocie aplikacja i myślę, że to jedna z lepszych aplikacji do tego, aby w ogóle rozpocząć swoją przygodę z pracą na zadaniach, żeby rozpocząć swoją przygodę z pracą na projektach. No bo tutaj masz wszystko, o czym mówiłem i nawet jeszcze troszeczkę więcej, ale wszystko, o czym mówiłem w kontekście właśnie zarządzania poprzez zadania, czyli zmianą filozofii pracy w firmie na filozofię właśnie opartą o zadania. No bo zobacz, możesz zrobić tutaj sobie zadanie. W tym zadaniu możesz dodać na przykład podzadania, krok pierwszy, krok pierwszy, krok drugi i tak dalej. I mieć tutaj, i mieć tutaj składowe tego zadania, czyli takie podzadania można by było powiedzieć. Możesz określić termin wykonania tego zadania bez żadnej trudności. Możesz ustalić zadanie cykliczne, czyli to, o czym mówiłem przed chwilą, przygotowanie dokumentów dla księgowości może być właśnie doskonałym zadaniem cyklicznym. Klikasz sobie tu i możesz określić, w jakim cyklu to zadanie ma być ponawiane. Ono się wtedy raz jeszcze pojawi dla pracownika, czy też tobie w tym, w tym cyklu i będziesz mógł sobie tutaj właśnie ustawić to jak należy. Możesz definiować sobie kategorie na przykład zadań, tak jak widzisz na ekranie, i te kategorie mogą Ci służyć takiemu grupowaniu zadań, mogą być to kategorie dotyczące ym, na przykład zespołu czy jakiejś umiejętności zespołowej. To musisz sobie sam zdefiniować i sam wymyśleć. A tu na koniec możesz po prostu wpisać właśnie treść zadania, jeżeli ono jest bardziej skomplikowane, i absolutnie musisz tutaj wpisać definition of done. Czego oczekujesz jako wynik realizacji tego zadania. To jest tak kurczę ważne, że aż strach i musicie wszyscy menadżerowie, wszyscy kierownicy, wszyscy właściciele pamiętać o tym, aby była zdefiniowana właśnie wynik, wynik waszego zadania. Możesz tutaj so, y, oczywiście jeszcze dołączyć plik, możesz, czy też twoi pracownicy, ty również, jeżeli będziesz pracował na tych zadaniach, ustalać sobie, jakie zadania chcesz zrealizować dzisiaj. No, to nie jest kurs o tym, aby pokazać i jak się obsługuje aplikację To Do. Natomiast, natomiast tutaj zobacz, możesz grupować swoje zadania, możesz je przydzielać różnym osobom, bo ta ikona oznacza, że ta lista zadań jest udostępniona. Możesz grupować zadania, czyli wszystkie zadania dotyczące na przykład klienta X wrzucać do jednej grupy, klienta Y wrzucać do innej grupy i dzięki temu mieć kontrolę. Ty jako przełożony będziesz miał kontrolę, albo ty jako menadżer, albo ty jako właściciel będziesz mieć nad tym wszystkim kontrolę, będziesz mógł wiedzieć, co tu się dzieje. Tutaj zobaczcie, bardzo szybko można przejść do maila z tego poziomu.
A jak jestem w mailu, to mogę również bardzo szybko przejść do aplikacji Pstryk. Jestem w aplikacji To Do, jest to część składowa, można powiedzieć, już w tych nowych wersjach Outlooka, więc wszystko tutaj to można mieć pod kontrolą i poukładane i zobaczcie, nawet w taki sposób sobie hop, ustawiać kolejność tych zadań. Kurczę, ja chcę je w takiej kolejności realizować. I zrobisz sobie spotkanie z pracownikiem z, albo ze swoim zespołem i ustawiasz kolejność. Tyk, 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 tak to ma być realizowane. Pracownik wtedy w ogóle ani przez chwilę się nie zastanawia, co ja mam dzisiaj zrobić, tylko wie, że przychodzi i robi pierwsze zadanie, które ma na swojej liście, bo ono ma najwyższy absolutnie priorytet. Doskonała rzecz. Dajcie znać w komentarzu, jak Wam idzie zarządzanie zadaniami, jeżeli chcielibyście w jakiś sposób uzyskać pomoc w tym zarządzaniu zadaniami, zapraszam absolutnie do kontaktu, a w komentarzu do tego filmu masz również link do pewnego rodzaju niespodzianki, którą przygotowałem dla wszystkich osób, które są dzisiaj i oglądają tutaj ten film. Także zapraszam bardzo serdecznie. Zapraszam również do obejrzenia następnego filmu. Tam również będę mówił o zarządzaniu zadaniami i zarządzaniu projektami, ale pokażę tam mega sztuczkę, automatyzację, które po prostu wzniosą to zarządzanie zadaniami na zupełnie inny poziom. Dzisiaj miała być jedna rzecz i ta jedna rzecz to przejście w firmie na zarządzanie zadaniami właśnie w oparciu o aplikację Microsoftową To Do. Jeżeli używasz Microsoftu, ten film jest dla Ciebie, ten sposób jest dla Ciebie jeden, mega skuteczny, doskonały. Zapraszam do obejrzenia następnych filmów i bardzo Ci serdecznie dziękuję za dzisiejszy film, za tą uwagę. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz. Zasubskrybuj po więcej, bo za chwilę zobaczysz, będziesz mieć kolejne filmy dotyczące zarządzania zadaniami właśnie w środowisku Microsoft trzysta sześćdziesiąt pięć i nie tylko. Do zobaczenia. Automatyk Inżynier Marcin Karwowski z eraIT.